Dzień dobry. Witam Was dzisiaj na Synaju, gdzie będę strzelał ciężkie czołgi do zadania dziennego albo specjalnego. W każdym razie ma być ich jak najwięcej. Tradycyjnie będę jechał na miejscówkę z przestrzałem na dojazd do punktu B. Jakoś bitwę trzeba zacząć, dlaczego niby nie tak? Oczywiście musiałem się tutaj zablokować i jeszcze popchnął mnie drużynowy. Teraz jestem już ugotowany. Zamiast szybko wjechać na wybrane miejsce, będę się tutaj gramolił w tej chwili, żeby stąd wyjechać. No i wygląda na to, że ta miejscówka moja jest już zajęta. Zobaczymy, jak długo się uchowa tam drużynowy. Jakieś podświetlenia są, tylko przestrzału nie ma. Teraz widoczny T1E1, łatwy pojazd, o ile się do niego w odpowiednim sposób trafi. Poprawka i T1 rozwalony, a tutaj drużynowy zaczyna się strzelać z tymi wszystkimi czerwonymi na górce. Sam odebrałem uszkodzenia. Zatrzymana Pantera F. Jeszcze jeden strzał, próbuję znaleźć zielone, tym razem uszkodzony pierścień. I jeszcze raz. No i Pantera się już z tego nie wybroniła. Jest następny pojazd pod lufą na górce Tygrys E. No a tu kolega w M18 działa, zajął tą miejscówkę. Tygrys przeskoczył za zbiorniki. No i tam będzie teraz stał bliżej respa. I są kolejne podświetlenie, kolejna Pantera, tym razem w wersji A. Za chwilę powinna wyjechać za tej skały. No i dostała trafienie gąsienice, zatrzymana. Jest szansa na zrobienie fraga. Rozwalone działo. W tej chwili Pantera już nie jest niebezpieczna. No ale kolega postawił dym i już to celowanie do niej nie będzie takie proste. Kolejny strzał i już żadnego trafienia nie było. Za to jest podświetlone M4A3.
Ustawiony bokiem, bardzo łatwy frag, tylko cały czas to są czołgi średnie, a ja potrzebuję przecież ciężkich. Pantera wyjechała zza skały, trafienie krytyczne z podpaleniem. Tylko że Pantera już jest teraz nisko, ktoś inny musi się nią zająć. Za to na respie jest kolejne podświetlone M4, tym razem A2. Jeszcze jeden frag. No ta miejscówka jest bardzo fajna do strzelania właśnie na ten dojazd do punktu B. Tylko trzeba się pilnować, żeby samemu też nie zebrać, co nie jest aż takie trudne dla czerwonych. Na górce M4 A3 E2. Strzał w bok, no i w końcu zrobiony frag na ciężkim czołgu. Przejechało tam M4A2, przejechała też Pantera, nie, VK3002, VK przeskoczyła na drugą stronę za skały. No i wygląda na to, że tutaj już jest ta część mapy wyczyszczona, czerwoni już raczej nie chcą się pchać. No a zaczynamy tracić punkt A. Poleciały bomby, chyba na mnie. Na szczęście były słabe, tylko stracona gąsienica. Chwilę na naprawy, rozglądam się za podświetleniami. No i już chyba nie będę tutaj stał, bo jak powiedziałem, czerwonym odechciało się jeździć tą częścią mapy, więc wyjadę sobie do przodu i będę chciał od boku podjechać czerwonych, którzy strzelają na punkt C. Dwa podświetlenia M4A1 bez przestrzału, no i M4A, M42, pelotka, obsługa tych działek wyeliminowana. Dobrze byłoby trafić jeszcze w kierowcę, no ale jak widać się to nie udało. Za to podświetlenie na Panterze A i odebrane uszkodzenia, zniszczony silnik, trafienie krytyczne w Panterę. Przez chwilę będzie z nią spokój, dopóki się nie naprawi, a ja czekam na przeładowanie, bo mam ustawioną bokiem M4A2. Strzał poszedł w skałę, M4 się udało.
Jeszcze raz. No, chciałem jeszcze raz strzelić, ale tym razem już Pantera tak się wstrzeliła, że straciłem załogantów. Teraz to ja jestem unieruchomiony, jeszcze wszedł pożar. Postawiony dym, jest szansa na to, że uda się z tego wybronić, o ile nic więcej się nie przyjmie. Uciekam za kamień. Mam dwóch załogantów, trochę mało. Podświetlona Pantera A. Strzał do M4 i M4 zginęło, ale Pantera zniszczyła mi Tigera. Tym razem będę jechał od strony punktu A, który straciliśmy. No, gadziny wiedzą, co robią. Widocznie tutaj jestem bardziej potrzebny. Na górkę jedzie Pantera G. Strzał w biegu nieudany. Wyłapane podświetlenie jeszcze raz i tym razem Pantera G zniszczona. Wygląda na to, że punkt A będzie obroniony. Nie ma tam żadnych innych podświetleń, za to na respie widać Tygrysa West. Zniszczone działo i zaczynamy tracić punkt B i punkt C, więc jak najszybciej trzeba zacząć przejmować punkt A. Jest tutaj T3457, łatwy frag, kolejna asysta. Na punkcie B jest pelotka. Ja tylko przejadę przez A, nie będę go przejmował, dlatego że za plecami mam drużynowego, niech on sobie to przejmie. Liczę na to, że ten tygrys, który był przede mną na punkcie, teraz widać go na minimapie, będzie kolega myślał, że zatrzymałem się na punkcie, bo drużynowy go przejmuje, a sam liczę na to właśnie, że uda mi się go zaskoczyć. No i jest Tygrys West, ustawiony bokiem, łatwy frag. Trzeba by się było teraz zająć odzyskiwaniem punktu B, no ale wyświetlone jest SU-152. Ten akurat jest łatwy do zniszczenia, więc kolejny punkcik do statystyki. No i pojawiła się też VK 3002. Raczej na pewno wie, że tu jestem. Czekam, czy może będzie chciała się VK wysunąć zza kamienia.
Ale raczej wygląda na to, że się za tym kamieniem będzie chowała. Poszły na nią rakiety, liczę, że odebrała jakieś uszkodzenia, ustawiona bokiem i rozwalona. W końcu mogę jechać na środek mapy do kapa, no i oczywiście uciekać stąd, bo w tej chwili każdy pojazd, który by się zrespił, mógłby mi mojego tygrysa rozwalić bardzo łatwo. Wiadomo, że po odrodzeniu pojazdy mają ochronkę, sam bym się z tego nie wybronił. Próbowałem trafić w samolot z KM-u, nie udało się. Na punkcie B pelotka zniknęła, za to pojawił się ciężki pojazd. No właśnie, bokiem jedzie PZBW, rozwalony. Ostwind ustawiony tyłem, też rozwalony. W tym momencie dostałem do użycia bombę atomową z wylotem, tylko że czasu jest bardzo mało. No i niestety jak zaczniemy ten punkt przejmować, to bitwa będzie się kończyła zbyt szybko na wylot. Dla mnie idealnym rozwiązaniem byłoby, gdybyśmy tylko ten punkt zbili. Na czacie napisałem o tym, żeby kolega nie przejmował kapa, no ale albo tego czatu nie czyta, albo jest tak złośliwy, że nie chce tego zrobić. Jeszcze ładnie poprosiłem, żeby zjechał z punktu. Nie chce zjechać, na dodatek jeszcze za chwilę drużynowi wjadą na punkt C, czyli z mojego wylotu z atomówką nic nie będzie. Jedną szansę przegapiłem, kiedy pisałem na czacie, była możliwość wzięcia bombowca, przeoczyłem tą możliwość. Wjeżdżam sobie jeszcze między kamienie, szukam jakiejś osłony, liczę na cud. A ten cud polega na tym, że spadły na mnie bomby i w dużej ilości. Nie zrobiły mi żadnych uszkodzeń. Za to tutaj pojawił się niszczyciel. Udało mi się włączyć nalot, no ale czasu zostało tak mało, że nie ma szans na jego uskutecznienie. Bitwa skończona z 13 fragami, kilka czołgów ciężkich rozwalonych. Zadanie trochę posunięte, szkoda tylko tych fajerwerków. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!